Czy restart komputera naprawdę coś daje? Tak, nie bez powodu jest to pierwszy krok w rozwiązywaniu problemów. Podczas restartu komputer zamyka wszystkie działające procesy i aplikacje, co pozwala na odświeżenie pamięci RAM. Kiedy różne programy działają przez dłuższy czas, mogą zostawiać w pamięci fragmenty danych, tzw. śmieci, które ją zapełniają i spowalniają system. Restart kasuje te tymczasowe dane, pozwalając systemowi działać szybciej i płynniej. Dodatkowo resetowane są sterowniki i ustawienia sieciowe, co często naprawia problemy z połączeniem internetowym czy wydajnością grafiki. Dzięki restartowi system ładuje się na nowo, eliminując drobne błędy, które mogły się pojawić podczas długiego działania lub po instalacji nowych aplikacji. Właśnie dlatego technicy zawsze zaczynają od restartu, aby oszczędzić czas i uniknąć konieczności szukania problemów w każdym działającym procesie osobno.